Czy wy jesteście normalni? Czy wy jesteście normalni? Witam was na kanale Parodia Sukcesu. Dzisiaj chciałabym z wami porozmawiać o tej pięknej babie. O tej. Ale jeszcze zanim zaczniemy, ja wam powiem tak. Zaczynam ten odcinek nagrywać praktycznie wieczorem, jak wstawiłam ten odcinek z Heather. Rozbroiliście mnie. Naprawdę. Nie dość, że tam w tym filmiku są zawarte dla was podziękowania, to jeszcze tak poszybowały w ogóle zasięgi, że ja jak uznałam, dobra, czas wejść, odpowiedzieć na komentarze i tam sprawdzić, jak to wszystko idzie, patrzę, 1000 wyświetleń. Kilka godzin, takie 1000 wyświetleń. To jakby... Czy YouTube'owi się coś pomyliło? I ja patrzę i to wy! I w ogóle ile tam było świetnego odzewu i że ludzie też jesteście ciekawi na meeting i że chcecie się spotkać i ja ooo! Naprawdę, po prostu mega się cieszę. W ogóle to jest takie kochane z waszej strony. Dzięki wielkie jeszcze raz. Dobra, nie przedłużając, zacznijmy to robić, ponieważ dużo osób zwracało mi uwagę, że lolów dawno nie było i w sumie macie rację. Dlatego zrobiłam głosowanie. Wybraliście tą babę, dlatego ją sobie dzisiaj otworzymy. Ale w ogóle zanim zaczniemy, na poprawę humoru muszę wam pokazać świetny błąd fabryczny. To jest jedyny błąd fabryczny, jaki bym sobie zostawiła. Napisała do mnie pod tamtym filmiku dziewczyna, że ma lolkę, która na środku dłoni ma narysowanego szóstego paznokcia. I ja myślałam, że posmarkam ze śmiechu. Możecie sobie to obczaić. Świetnie to wygląda. No jakby, jeżeli macie więcej takich smaczków, możecie mi spokojnie na Instagramie to podsyłać. To ja po prostu to tam będę wklejała do filmików. Będzie śmieszny content. Ta woda leży tu od 2 miesięcy, a ja bardzo, znaczy chce mi się pić, ale ja bardzo nie chcę schodzić na dół do kuchni, bo już się tu usadowiłam. Śmierdzi. Zdziwicie się, smakuje jak woda. <laughs> No jakby, okej, może nie umrę. Dobra, zacznijmy sobie od tej dziaby, bo ja byłam bardziej przygotowana na tą granatową, ale zdecydował... Wygrał róż, więc otwieramy sobie różową. Nasza Chiquita prezentuje się w ten sposób. Pudełko, tutaj mam w ogóle płytę, którą się wysuwa i to jest mega urocze. Sama lalka w ogóle bardzo przypomina mi taką wersję Baby Metal, tylko Melanie Martinez. Nie wiem, jakoś tak jak na nią patrzę, to to jest pierwsze, co mi przychodzi do głowy. Tył pudełka prezentuje się tak, o, od razu mogę Wam tutaj pokazać, jakie są jeszcze lalki. Tutaj jest niby taka Melanie Martinez, to jest chyba Billie Eilish, tutaj mamy Lady Gaga, a tutaj mamy, nie wiem w sumie, mi się to z Prince'em kojarzy. Ale to nie jest ta era muzyki. Napiszcie w komentarzach, kto to jest, sorry, ale nie mam pojęcia. Zrywamy plombę.
<laughs> Dobra. Ogólnie ja uwielbiam otwierać lole, bo jest mega dużo frajdy przy ich otwieraniu, bo to wszystko jest takie ciu, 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 ciu. Wiecie, porobione i to są pudełeczka, i to są bibułeczki, wszystko super. Ale lole jako tako mi nie pasują. Nie wiem. Ale jest remaster ich twarzy. Będą miały nowe buźki. Nie jest źle. Tak jakby Queen Bee wygląda mega spoko. Jakby zobaczcie ją sobie. Dobra, otwórzmy sobie ją. Ale jest śmiesznie ułożona. Czekajcie, ja coś zepsułam. Jeszcze raz. He? To powinno samo wyjść podczas wyciągania tego jak tamte. A ja mam zepsute pudełko! Jak zwykle. Jak zwykle. No jakby, czego ja się mogłam spodziewać? No jakby, ludzie, ja się umyłam, ja nałożyłam sobie skincare, ja uznałam, że dla was nagram, bo mam akurat bardzo dobry vibe. Jesteś kurwa kwiatem lotosu na tafli wody. Wracając. W ogóle, dobra, otwórzmy ją sobie. Uuu. Ena, up! No jakby, ludzie, ta gitara jest mega duża. Ja myślałam, że ona będzie tak przynajmniej z 2 razy mniejsza. Tu się zaczyna bardzo fajnie. Kilka osób tam w kolabie, jak miałam z Lady Krasnal, mówili, że na ich kanale tak trochę sztucznie się zachowywałam. No jakby kwestia jest taka, że Lady Krasnal ma widownię trochę młodszą niż ja i musiałam się u nich trochę hamować i z żartami i tak dalej, bo u mnie na kanale mogę zrobić wszystko. No jakby mogę krzyknąć dupa! I nikt mi nic nie zrobi, bo to jest mój kanał. Ale one mają bezpośrednio podpisane umowy z firmami, więc nie chciałam im też robić problemów, szczególnie, że to one mnie zaprosiły, więc wracając, bo jestem milutko zaskoczona, podoba mi się, ej! Nie zostanie u mnie chyba, bo już ją obiecałam komuś, ale okej. Dobra, otworzę ją sobie i zaraz przejdziemy do dodatków. Okej, fajnie wszystko wyszło. Pudełko w środku, no wygląda tak, to jest tak jakby pewnie jakiś rodzaj garderoby, wyjście na scenę, no jakby kinda cute. W ogóle fajnie to będzie wyglądało, jaka taka wystawka, żeby tutaj tą lalkę sobie pięknie wystawić i to jest dokładnie już opis, więc w ogóle mua, cudo. Pudełeczka, super, super. Kocham te pudełka, kocham je. O kurde, ta gitara wygląda. Ja miałam kiedyś taką zabawkę, tam się wody napuszczało do środka i ona świeciła. Nie wiem, na jakiej zasadzie to działało, ale była kozacka. Nie wiem dlaczego. Nie wiem dlaczego, może dlatego, że ta lalka tak specyficznie pachnie, ale przypomniało mi się o tym, że ja mam straszną zajawkę na perfumy, ale straszną. Uwielbiam perfumy. I ja byłam ostatnio u moich dziadków na wsi na rynku. To stał jakiś gościu i miał pełno podrób, ale pełno. I ja uznałam, że zapytam się go o takie bardzo, bardzo, bardzo drogie perfumy, które mi się podobają. Między innymi Baccarat Rouge. I on tak się, ha?
Bakarat. I przyszedł mi z perfumami, który nazywał się Bakarakat. Bakarakat. Pachniały dziwnie podobnie. Jeżeli byście chcieli w ogóle jakiś filmik co do perfum, bo mam dużo perfum, które chciałabym wam opisać, jak na przykład perfumy o zapachu cmentarza, albo mam perfumy o zapachu szarlotki z wanilią. Ludzie, to jest bomba. Napiszcie mi w komentarzach, czy byście coś takiego chcieli. Ale wpadło do kosza. Ona się też tak jakoś przekrzywiła i jeszcze one mają takie śmieszne, okrągłe te oczy bez duszy w ogóle, więc... <laughs> Dobra, czekajcie, już wam wszystko z bliska pokazuję. Dobra, sam stojak jest taki mega hot pink przeźroczysty. Jakby nic się tutaj nie zmienia w kwestii modelowej, po prostu kolorek jest fajny. Dobra, gazetka. So what? We own the stage with a wicked style. <laughs> Jakby jest ten poziom cringe'u. Nie no, żartuję. Spoko. Tak się prezentuje nasza gazetka. Takie malutkie, tutaj mamy niby płytę. Sama ta gitara mnie w ogóle zdziwiła, bo ta gitara jest praktycznie wielkości tej lalki. No jakby nie spodziewałam się tego. Ale jest naprawdę mega fajnie wykonana, tak jakby nie mam tutaj większych zastrzeżeń. Jest plastikowa, tutaj w środku, jak możecie zobaczyć, jest puściutka, jest pełno śrubeczków. To jest fajny, giętki materiał, więc nie będzie problemu z założeniem na lalkę. Ale włosy ma miękkie. Akurat te warkoczyki są naprawdę mega przyjemne. No jakby MGA się rzeczywiście stara z tymi włosami, serio. Może nie są aż tak dobre jak... Nie są aż tak dobre jak włosy Heather, której ostatnio sobie recenzowaliśmy, ale fajne, fajne, podobają mi się. Tylko te paski tutaj przy ryju są takie blablabla. Skiety jej spadają. A nie, nie spadają, po prostu ma takie fifroki przy nogach, o nie! Mamy taki pakuneczek, bardzo fajny, jak zwykle materiał jest normalny, żeby później można było sobie te ubrania schować. Okej, ale teraz widzę, że nawet samo ubranie jest w bibułkach, nice. O kurde, ale mega. Ej, w sumie, jak tak teraz patrzę na ten jej tutaj rękaw, ja w sumie nie wiem, czego się spodziewałam, naprawdę. Nie wiem, czego się spodziewałam, ale nie spodziewałam się tak naćkanych między sobą koralików. Tutaj mamy takie coś, żeby trzymało później formę dla ciuchów. Tutaj jest w ogóle coś a la kurteczka. Zobaczcie, jak to się świetnie świeci, tylko ja bym się bała, że one poodpadają, bo one są przyklejone, tam nie idzie żadna nitka pomiędzy nimi. Ale dość śmiesznie zrobione i tu fajnie, że to jak później wychodzi jej ręka stąd, to jest też fajnie materiał zaaranżowany, żeby nie było pusto. Nice. A co jest w bibułce? Uuu, nice! Tu jest ten cały headpiece, taka opaska i naprawdę prezentuje się kozacko. Dobra, pudełko. Pudełko bardzo fajne, półprzeźroczyste, nie ma żadnego opisu.
Czyli w pudełku mamy dwa metalowe kolczyki. Znaczy to jest taki cięższy plastik, to nie jest metal. To jest taki zaciskany gorset. No mega to wygląda. Nie wiedziałam, jak rozwiążą temat właśnie z gorsetem, ale udało im się. I mamy też takie kozackie okulary, 100% sama bym je nosiła. Teraz różowe pudełko. Różowe pudełko ma trochę większe krycie. A, no i opis. I tutaj mamy jej gigabuciory. One są naprawdę mega długie i mega świetne. To ja by spodziewałam się trochę większych tych platform, ale git. Buty są różnego koloru, bardzo przypominają mi buty w ogóle Basic Claudine. Czas przejść do samej lalki. Jak widzicie, ma dwa kucyki, w kucyku jest kilka warkoczy. Jakość włosów jest naprawdę spoko, więc tu się nie ma czego uczepić. Nażelowana grzywka, ale to nie jest nic takiego, wiecie, że to stoi bardzo, bardzo, tylko jest taka miętka. Buźka? No nie jest zła. Tak jakby nie jest zła. Tu akurat się nie doczepię. Błędów fabrycznych bardzo nie widzę, oprócz tego, że ma leciutko obtarte usta, ale to się jakimś markerem pierdyknie. Ubranie jest w sumie bardzo ciekawe, ponieważ sam tutaj body, bo to jest takie body, bardzo mi się podoba i z chęcią bym je nosiła, ale to jest w ogóle cerata z stołu mojej babci. 100%, tak jakby to jest jedyne, co pamiętam z dzieciństwa. Oczywiście klikane kulosy. I skarpety. Te skarpety są tak obrzydliwe, Matko Boska. I tutaj mi się w ogóle jej kawałek pruje. I zobaczcie te wykończenia! Okropność jakaś. Tragedia, zobaczcie, to jest w ogóle taka i tutaj sterczy. Piciu, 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 piciu. Tragedia. I tego się nie da naciągnąć do końca. No nie da, bo wtedy się przerwie tą całą tą i ta ciupa tutaj nadal zostaje. A ja miałam czelność czasami panikować, jak był źle założony szew w Monster High i lekko wychodziło z buta. No właśnie. Tutaj Wam nie pokazałam jej rączek. Są dość śmieszne, są dwukolorowe paznokcie i tak jak u mojej Wicki był jeden paznokieć dodatkowo, to nam jeden paznokieć zabrali, widzicie? Stara, oddawaj mojego paznokcia. Czas ją ubrać! Ja mam już takie PTSD po tej naszej gotówie, co ją otwieraliśmy. Tak nieprzyjemnie mi się zakładało te ciuchy. Przez to, że mamy taki podobny kolor włosów, ja nie wiem, czy to są moje włosy, czy to są jej włosy tutaj spadają. Jakby nie mamy nic, co musiałoby iść od dołu, więc już sobie załóżmy buty i właśnie zauważyłam błąd fabryczny. A nie, dobra, z tym sobie damy radę, bo to jest po prostu wylany żel, więc to zajdzie chusteczką. Dobrze, że but jest tak bardzo zakryty, bo zakrywa właśnie ten taki bździągwę tutaj. Więc jest git. Buty wchodzą bez problemu, więc nice, tu akurat jest mega plus za to. To teraz musimy jakoś rozwiązać, jak założyć to.
Dobra, czyli to jest na przód. Dobra, znowu będę miała pół materiału do wycięcia z tego, jak próbuję założyć jej ciuchy. Ale ja naprawdę nie rozumiem, jak te ciuchy mają zostać założone przez dziecko, kiedy 21-letnia kobieta ma problem, żeby je założyć. O, jednak poszło dość sprawnie. <laughs> O Jezus, ale się to ciężko... O, przeszło, dobra, nice, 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 nice. Jesteśmy w połowie drogi. Nie bez takiej malutkiej kobitki nagle wygląda, jakby od 30 lat ćwiczyła na siłowni. Slay Queen! No nie jestem przekonana, bo to na naszej lalce bardzo fajnie leży, wiecie, na obrazku, ale tu wygląda dziwnie. No jakby... Dobra, może będzie lepiej z dodatkami, dobra. Tu mamy piękną, bufiastą spódnicę. No wygląda mega. Tymczasem co dostaliśmy? O mój Boże, ja nawet nie zwróciłam na to uwagi za pierwszym razem. Jakby MG sobie poleciał w kulki. Dobra, buty są, teraz gorset, kolczyki, jakieś inne pierdółki, coś tu jeszcze mamy. A, headpiece'a mamy. Okej, ona nie chce się zamknąć w ten gorset. No teraz mnie coś strzeli. Dobra, no to w nosie, nie będę się z tym męczyć. Ona wygląda jak ciuchy, które znajduję w lumpie, jak próbuję być fancy. Dokładnie tak wygląda. Tą gitarę trzeba jej założyć. Szczerze wam powiem, ja nie widzę w ogóle uroku w tym, żeby ta gitara była taka duża dla tej lalki. Okej. Zakładamy jej headpiece. Okej, przestań. Współpracuj. Nie jest bardzo źle, ale dobrze też nie jest. Ja z jednej strony lubię taki badziew, bo to tam ma jakiś swój vibe. Nie wiem, czego się spodziewałam, naprawdę nie mam pojęcia, czego się spodziewałam, ale jak tak patrzyłam na nią, to nie spodziewałam się tego! Ale nie, serio. No i jakby ja wam powiem, że te wszystkie arty, które oni robią, mga, są naprawdę przepiękne. Ale to... <laughs> Nie, dobra, to ogólnie frajda z rozpakowywania była, ponieważ no to są lole. Jest dużo fajnie zapakowanych dodatków. No nie wiem, i uszkodzenie, jakieś tutaj widzę odpryski na tych butach. Gorset nie chciał się dopiąć. Tak przechodząc do finalnych konkluzji, powiedziałam, że daję jej takiej mocne 6. Mocne 6. Tak jakby ratuje ją to, że headpiece, gorset, fryzura jest bardzo ładna. No gorset się nie domyka, ale to jest bardzo fajny dodatek. Tak jakby gorset u lalek rzadko się widuje, fajnie zrobione, a ten jest fajnie zrobiony. I pudełko ją ratuje. Pudełko i te wszystkie pierdoły. Bo pierdoły są muy caliente po prostu. Z gitarą nie wiem, o co tu chodziło, ale to tyle. Ode mnie to dzisiaj... Co? Ode mnie to dzisiaj na tyle? Czekajcie, ja mam jakiś udar. Na tyle dzisiaj... Inaczej to ułóżmy. Koniec odcinka. Lowki, kiski, foreverki, buziaczki. Pa!
Don't wanna sleep in, 'cause I got something to prove. I gotta take what I hate and finally make a move. I think of you and